Zapewne tego nie wiesz, lecz pistacje były kiedyś barwione na czerwono, aż do momentu, gdy Iran wziął amerykańskich zakładników w latach siedemdziesiątych. Przez dekady wszystkie pistacje w U S A pochodziły z Iranu, gdzie rolnicy stosowali bardzo powolne i manualne metody zbioru. Wstrząsali drzewami, a orzechy zbierali z ziemi. To pozostawiało plamy na łupinach. Aby je ukryć, eksporterzy farbowali je na jaskrawo czerwony kolor. Jednak w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku podczas irańskiej rewolucji pięćdziesięciu dwóch amerykańskich dyplomatów i obywateli zostało wziętych jako zakładnicy w Teheranie, co doprowadziło U S A do zerwania wszelkich kontraktów handlowych z tym krajem, w tym także z pistacjami. Iran starał się uniemożliwić eksport drzew pistacjowych, aby nikt inny nie mógł ich uprawiać. Jednak niektóre drzewa zostały wywiezione i przetestowane w Kalifornii, która okazała się mieć lepszy klimat do uprawy pistacji niż Iran. Dziś U S A są największym na świecie eksporterem pistacji. I pamiętaj, subskrybuj ten kanał po więcej ciekawostek jak ta.